Zostałem policjantem, żeby pomagać bezbronnym obywatelom i walczyć z przestępcami. No i czasem jakąś dziewczynę może poderwać na odznakę. Ja wiem, że nie wszyscy kochają polską policję i piszą takie brzydkie hasła na murach, ale ja dzięki ciężkiej pracy i wytrwałości i charyzmie, co mam ją po mamusi, przywrócę chwałę polskiemu policjantowi i polskiej policji. Bo kocham policję.
To może mnie pan tylko spisze.
No dobra, dawaj to. Prewencja jego mać. Jeszcze się spotkamy! Pieprzone, bezstresowe wychowanie. Jeśli mi za to podziękujesz! Gówna żeria. Tylko piją, palą, kopulują po krzakach. I te pieprzone, frajerskie, wygolone fryzury.
Pan też był kiedyś młody.
O, jak? Ja jestem starszym! Starszym sierżantem! Ty, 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 ty. A to nie u ciebie była ostatnio ta impreza? Ta totalna rozpierducha? Dziękuję. Dawno nie czułem się taki potrzebny. Idź.